Witamy Was z krajowego szkolenia klubu Flawon w Karpaczu w, w hotelu Gołębiewskim. Z tego miejsca zapraszamy Was na konferencję do Szczecina.
Właśnie, to jedno słowo. Konferencja Holistyka e, odbędzie się dwudziestego dziewiątego marca, czyli za około dwa tygodnie w Szczecinie, w Hanza Tawer. Znajdziecie na pewno ten budynek. E, bilety na e, twoja holistyka kropka p l. Konferencja będzie niesamowita. Już drugi raz będziemy w niej uczestniczyć. Będziemy też jako wystawcy z naszym właśnie klubem konsumenckim Flawon. Będziemy Was, zapraszamy serdecznie już teraz na degustację, na rozmowy, ale oczywiście na wspaniałe wykłady, ponieważ będzie z nami tam uczestniczył w tych wykładach między innymi profesor Andrzej Frydrychowski i wielu wspaniałych mówców, na przykład cudowna nasza koleżanka Ania Mazurczyk z Zdrowej Żywności Zielonej. Także zapraszamy Was, będzie się działo, a my dalej będziemy tutaj się szkolić, ponieważ nasza firma zaprosiła profesora, twórcy tych produktów, żeby wiele rzeczy nam tutaj nowych powiedział, przekazał. No i oczywiście po całym dniu jesteśmy wspaniałych szkoleń, ale z tego miejsca zależało nam na tym, żeby, żebyście też przyszli do nas, dlatego Was zapraszamy na tą holistykę kropka p l. Tam będzie można kupić jeszcze bilety, prawdopodobnie jeszcze są. Pozdrawiamy Was serdecznie, Wiesław i Trzymajcie się.
Włodzimierz.
Do zobaczenia w Szczecinie dwudziestego dziewiątego marca.